W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Módlę się o głęboką pokorę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże, miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże, miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże, miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. Boże, miłosierny w słabości mej często upadam, zmiłuj się nade mną. święta Teresa od dzieciątka Jezus. Uproś mi, błagam, najgłębszą pokorę umysłu i serca. Modlę się o bezgraniczną ufność w Bogu. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawidziony na wieki. Boże dobrocie nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziona na wieki. Boże dobrocie nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobrocie nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Święta Teresa, od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, dziecięcą ufność w Bogu. Módlę się o wierną miłość ku Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże. I kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Święta Teresa od dzieciątka Jezus, uproś mi błagam gorącą miłość ku Bogu. Modlę się całkowite oddanie się Bogu. Ojcze, nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie Niech, wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie Niech, wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie Niech, wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Święta Tereso, od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, oddanie się Bogu bez zastrzeżeń. Modlę się o pokój serca. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdawaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. W trudach i cierpienia życia doczesnego proszę Cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę cię, Panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię Panie, użyć mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię Panie, użyć mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię Panie, użyć mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doczesnego proszę Cię Panie, użyć mi pokoju. Święta Teresa, od dzieciątka Jezus, uproś mi błagam, głęboki pokój serca. Dzięki Ci, Boże mój, z całego serca za łaski użyczone świętej Teresie, a w szczególności za dar dziecięstwa duchowego, którym napełniłeś jej serce. Spraw o Panie, by Twoja miłosierna miłość wypełniała moje serce. Święta Teresa, od dzieciątka Jezus, prowadź mnie, proszę, drogą dziecięstwa duchowego i czuwaj nade mną, bym nigdy z tej drogi nie schodził, aż znajdę się u stóp Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.